Wodorotlenek a zasada, dysocjacja i właściwości zasad. Wiemy, że wodorotlenek, z poprzedniego filmiku wiemy, że wodorotlenek zawiera metal i grupę wodorotlenową OH. Tych grup może zawierać więcej, w zależności od wartościowości metalu. I to jest wodorotlenek. Wodorotlenek. Zasada to taki szczególny wodorotlenek, którego wodny roztwór, i to ważne, wodny roztwór dysocjuje i zawiera tym samym jony OH-. Więc które to będą zasady? Jeżeli mamy układ okresowy, zasady to są wodorotlenki metali grupy pierwszej i drugiej. Ale czy konkretnie wszystkie? Na pewno wszystkie wodorotlenki metali z grupy pierwszej. Jeżeli chodzi o metale z grupy drugiej, to idąc w górę, tutaj rozpuszczalność tych wodorotlenków spada. A żeby wodorotlenek był zasadą, musi się chociaż trochę rozpuszczać w wodzie. Wodorotlenek wapnia rozpuszcza się w wodzie słabo, ale ta część rozpuszczona dysocjuje bardzo dobrze. W związku z tym wodorotlenek wapnia jest jeszcze zasadą. Natomiast wodorotlenek magnezu, tutaj wyżej, już nie rozpuszcza się w wodzie prawie, praktycznie się nie rozpuszcza. Jego rozpuszczalność jest znikoma, więc tych jonów OH- też będzie znikomo, więc on jest tak na granicy. Natomiast wodorotlenek wapnia zasadą jeszcze jest. Ewidentnie. I powiedzieliśmy sobie, że zasady rozpuszczają się w wodzie i dysocjują, dając jony OH-. Dysocjacja jonowa jest to właśnie rozpad na jony pod wpływem wody. Jak będą dysocjować zasady? Mamy tutaj zasady z grupy metali z grupy pierwszej jako przykładowe, oczywiście pod wpływem wody, i te zasady będą dysocjować na kationy, czyli plus, na kationy metali, ale że te pierwiastki, te metale są jednowartościowe, jak widać, dysocjują na jednododatnie kationy i dysocjują te zasady na kationy metali i aniony, czyli ujemne grup wodorotlenowych, aniony wodorotlenowe, które są jednoujemne, gdyż są jednowartościowe. I jest jeden metal jednododatni i jedna grupa OH jednoujemna. Tak dysocjują zasady metali z grupy pierwszej. Jeżeli chodzi o zasady metali z grupy drugiej, oczywiście pod wpływem wody, dysocjują także na kationy metali i aniony wodorotlenkowe. Natomiast w związku z tym, że metale Te z grupy drugiej są dwuwartościowe, jak widać choćby po tym, że mają dwie grupy OH, dysocjują na dwudodatnie kationy oraz na jony OH- nadal jednoujemne, ale tych jonów OH- jest 2, tak? Czyli na dwudodatnie metale i dwa aniony OH-, gdyż jest ich dwa. Ale oprócz zasad, które mają w swoim wzorze metal i grupę OH, jest też zasada amonowa. Jest to substancja różniąca się, tak jak mówimy, od zasad innych, tym, że nie zawiera kationów metalu. Powstaje przez rozpuszczenie amoniaku. Amoniak nie zawiera w swoim składzie metalu, bo to jest NH3, czyli ma nie metal. I zwany jest potocznie wodą amoniakalną. Jak powstaje amoniak? Amoniak powstaje z syntezy azotu i wodoru i ma wzór NH3. Ta trójka i dwójka oczywiście wynika z uzgodnienia stron reakcji. Amoniak jest bezbarwnym gazem o ostrym zapachu drażniącym błony śluzowe i jest wodorkiem niemetalu. I teraz ta woda amoniakalna, czyli amoniak z wodą, zapisujemy w takiej postaci lub jako NH3 aqua, czyli uwodniony. I w roztworze wodnym tego właśnie amoniaku znajduje się niewielka ilość jonów OH-. Z tego względu, że ta woda amoniakalna, czyli amoniak z wodą, dysocjuje na NH4, jeden wodór idzie tutaj, na NH4+ i OH-, więc jest zasadą słabą, ale jest zasadą, gdyż są jony OH-. I jest to tak zwana zasada amonowa. Jakie właściwości mają zasady? Mają stan skupienia stały, mają wiązanie jonowe, mają właściwości higroskopijne, czyli pochłaniają wodę intensywnie, rozpuszczają się w wodzie, co jest oczywiste, bo nie byłyby zasadami, chociaż trochę się w wodzie rozpuszczać muszą, dysocjują, co jest oczywiste, bo nie byłyby zasadami, oraz zabarwiają wskaźniki wykrywające właśnie tą grupę OH-. I jakie mamy wskaźniki wykrywające zasady? Mamy fenoloftaleinę, wskaźnik uniwersalny, zwany inaczej papierkiem <clears throat> uniwersalnym, oraz jako naturalny wskaźnik wywar z czerwonej kapusty.
I tutaj jeżeli mamy zasadę i damy fenoloftaleinę, która jest bezbarwna, roztwór zabarwia się na intensywny malinowy kolor. Czyli jakie mamy obserwacje z tego doświadczenia? Roztwór zmienił zabarwienie na malinowe. To są nasze obserwacje, czyli to, co widzimy. A wniosek jest taki, że roztwór zawierał zasadę, gdyż fenoloftaleina w obecności zasad powoduje zmianę zabarwienia roztworu na malinowy, więc wykryliśmy zasadę jaką? Nie wiemy, ale zasadę. Innym wskaźnikiem jest papierek uniwersalny, tutaj, który ma zabarwienie żółte i w obecności zasad zmienia zabarwienie na granatowe, na ciemnoniebieskie. Ale czy zawsze? W zależności od stężenia, czyli od tak zwanego pH, im wyższe pH, tym jest roztwór bardziej zasadowy, to zabarwienie może się zmieniać od różnych odcieni zielonego, wpadającego coraz bardziej w niebieskie, aż do niebieskiego, do bardzo mocno niebieskiego. Wszystko zależy od stężenia, więc tu może być też zielone i też wykryjemy zasadę. I bardzo fajny wskaźnik, wywar z czerwonej kapusty, które kapusta czerwona po gotowaniu jest taka niebieska. W obecności zasady roztwór tutaj zmienia nam się na piękny, trawiasty, zielony kolor.